Jeremiada szalona, tango. Na flecie sobie gram i chodzę tu i tam i wieszczę wam zagładę. Mimo otwartych bram, choć drogi różne znam, to nigdzie nie wyjadę. Zostanę z wami tu, ułożę się do snu, a rano będzie pożar. Pod niebem pełnym chmur upadnie każdy mur, dom każdy będzie gorzał. Gdy się rozwieje dym, zostanie tylko pył, nie będzie nawet trawy. I nie zostanie nikt, kto mógłby. Ucichnie każdy krzyk, nikt przeżyć nie da rady. I minie 1000 lat, nim pierwszy płaz czy gad odciśnie tu swe ślady. Bo będzie tylko gruz, jak brzytwa ostry mróz, księżyca odblask blady. Słuchajcie mnie więc dziś, gdy wciąż zielony liść, gdy jeszcze słuchać możesz. Choć krzyk mój ani szept, słów galop ani stęp, nic tutaj nie pomoże. Pomyliłem się w jednym miejscu, nie to.
Pokaż. Nie wyszło. Wrócić na.